Dzień dobry, dzień dobry. Już sobie przełączam kamerę. O, może jak się głos zakręcił. Przepraszam Was za to nieogarnięcie. Ja dzisiaj się z wami witam spod parasolki i w krzakach. <laughs> Nie, żartuję, nie w krzakach. Witam się z wami wokół, będziemy spacerować wokół Jeziorka Czerniakowskiego. Nie wiem, na ile pospacerujemy, czy nas błoto nie wciągnie i słuchajcie, jest bardzo mocny deszcz. Coraz mocniej pada, tutaj w Warszawie dzisiaj akurat jestem. I taka moja pierwsza myśl była, kiedy się dzisiaj obudziłam i zbierałam się na tego powerwalka dzisiejszego dla Was, to sobie myślę, co tutaj się wydarzyło? Gdzie to słońce tutaj nam się schowało? Bo w Gdyni, słuchajcie, było piękne słońce, a tutaj niestety jest bardzo, bardzo brzydko. Pada. Ale ponieważ ostatnio zaczęłam czytać książkę, którą zresztą poleciła Joasia Flis w swoim podcaście, ja tak będę się przemierzać przez te krzaki, Jezu, jak Rambo jestem po prostu, ale przejdę się i najwyżej wrócę, nie będę iść tam gdzieś dalej, żeby, jestem jednak w trampkach, to nie będę iść, żeby się pomoczyć. No w każdym razie czytam teraz taką książkę, którą zresztą poleca też Joasia Flis w jednym ze swoich podcastów, a mianowicie książka jest autorstwa Joanny Chmury i nazywa się To nawet lepiej. Więc ja sobie pomyślałam, że w sumie ta dzisiejsza pogoda to nawet lepiej, że taka jest. Dlaczego? Ponieważ będę Wam mogła pokazać w praktyce, jak widać, przedzierając się przez krzaki, <laughs> jak zastosować, jak wygląda plan minimum, plan minimalnego wykonania nawyku w praktyce, ponieważ uważam, że jest to jedna z najważniejszych zasad, jeżeli chodzi o budowanie nawyku. Może nie konkretnie, wiecie, jakieś tam szybkie osiąganie celów, bo jak sama nazwa wskazuje, jednak jest to pewna forma minimalnego stopnia wykonania nawyku, więc nie ma co się spodziewać jakichś wielkich fajerwerków, ale jednak jest tym, co pozwala nam mimo wszystko iść do przodu małymi, małymi kroczkami i podejmować działanie mimo niesprzyjających okoliczności, takich jak na przykład taka pogoda, kiedy nie ukrywajmy, nie chce nam się wychodzić z domu. Pewnie to ja też bym wolała sobie leżeć pod kołderką. Przyznam, że naprawdę nie chciało mi się dzisiaj wychodzić, ale jednak wyszło. Ale jednak czasami jednak ten nawyk warto jest realizować, no i właśnie w tym stopniu minimalnym. Ale od początku, o co chodzi z tym planem minimalnego wykonania nawyku? Zwróćcie uwagę, w jaki sposób my podchodzimy bardzo często do budowania nawyków. Otóż podchodzimy wielokrotnie zero-jedynkowo, czyli przykładowo z mojej działki dieta i styl życia ogólnie, tak? Jak często się z tym spotykam, że jest plan, wygląda następująco. Ok, jemy tyle i tyle, takie i takie pokarmy, Ćwiczymy tyle i tyle, tak w takiej formie, tyle, tyle w ciągu tygodnia. Powiedzmy 3 razy w tygodniu idę na siłownię po godzinę, tak, i teraz mam plan, będę jeść tyle i tyle, będę jeść to zgodnie z założoną rozpiską i powinnam schudnąć na przykład powiedzmy 4 kg w przeciągu 2 miesięcy. Fajnie. Jest założony plan, on może, słuchajcie, nawet być mierzalny, zgodnie z metodologią SMART zrobiony, wszystko może być cacy, ale potem przychodzi życie. Życie, które po prostu daje nam w twarz, <laughs> można powiedzieć. I trzeba zweryfikować swoje po prostu plany. I plan minimum jest właśnie po to, żeby zaadaptować się do zmian, do tego, co nam serwuje rzeczywistość, na przykład taką pogodę, jak ja mam tutaj. No, nie będę teraz wam przekręcać kamery, bo jest taki deszcz, że by mi się telefon zamoczył, ale właśnie plan minimum jest po to, żeby zaadaptować się, być takim elastycznym do zmian i mimo wszystko ten swój nawyk realizować nawet w niewielkim stopniu. Bo gdzieś tam przy okazji, wiecie, budowania nawyków i takiej efektywności mówiono nam, że to musi być jakoś w konkretny sposób i w danym wymiarze ta zmiana musi zachodzić. Często to też taką zmianę tak się romantyzuje, czyli na przykład jak już zaczynam biegać, to od razu po 10 kilometrów. Już, zbieram się, już mam w planie, że tak, że ja czekam na motywację, aż będzie mi się chciało przebiec te 10 kilometrów tak, że po prostu padam na twarz i biegnę i czerpię z tego jeszcze ogromną przyjemność, tak? No tak się najczęściej nie dzieje, czasami tak jest i to jest plan maksymalnego wykonania nawyku, kiedy wszystkie okoliczności się zgadzają, kiedy nasze samopoczucie się zgadza, kiedy nasza też sprawność fizyczna się zgadza i na przykład możemy sobie te 10 kilometrów przebiec, tak jakby jutra miało nie być, a tylko że potem pojawiają się zakwasy kolejnego dnia, bo niestety nie pomyśleliśmy o tym, ale jednak, no właśnie, przechodzę przez te krzaczory, wybaczcie, ale jednak ten zapał do tego jest, tylko że takich momentów jest po prostu mało. Najczęściej możemy jednak polegać na planie minimalnym albo na planie optymalnym, czyli to, co sobie założyliśmy. I właśnie, to na przykład te 3 razy siłownia, albo na przykład codziennie spacer półgodzinny na powerwalku, prawda? To jest, przepraszam, poprawię sobie okulary, to jest plan optymalny, czyli plan optymalny, czyli wtedy, kiedy okoliczności się zgadzają, mimo że jakoś tam za bardzo się nie chce, ale ja mam mniej więcej zasoby, przestrzeń na to, żeby tą zmianę zrealizować w takim trybie, jakim to sobie zaplanowałam, czyli optymalnym. Natomiast wtedy, kiedy nie mam za bardzo takiej możliwości, bo na przykład jest deszcz, nie ukrywam, nie będę spacerować, ojej, mam całe już trampki w błocie, nie będę już spacerować, wiecie, długo, nie wiadomo jak, ale przynajmniej wyjdę sobie chociaż na chwilę na dwór, czyli zrobię coś w minimalnym stopniu, żeby jednak ten nawyk zaspokoić, czyli tak jak w przypadku spaceru, nawet możecie sobie wyjść na 5 minut, tak? Dosłownie, żeby wyjść, ale dla budowania nawyku liczy się to, że po prostu sobie wyjdziecie z tego domu, wyjdziecie i zrobicie to zachowanie, wykonacie ten nawyk, bo na tym polega budowanie nawyku, że musimy wielokrotnie powtórzyć daną czynność, która daje nam pewną przyjemność, daje nam pewną satysfakcję. No na tym polega właśnie nawyk, że on coś nam daje. To nie jest tak, że my jesteśmy bezinteresowni w tym, nawet jak to robimy coś bezinteresownie, to jednak zawsze mamy jakąś nagrodę, na przykład poczucie przynależności, satysfakcji z siebie, czy tak jak w przypadku powiedzmy tego spaceru, no to mamy no właśnie taką na przykład, ja mam bardzo dużą satysfakcję z siebie, ale od razu też mam lepszą jasność umysłu, lepiej mi się dzień zaczyna, więc mamy pewną nagrodę z tego budowania nawyku. I teraz ten plan minimum jest takim, on może go jeszcze, słuchajcie, dostosować absolutnie do każdej dziedziny życia, czyli przykładowo, jeżeli nawet nie macie w ogóle możliwości wyjścia z domu, bo czasami jest taka ulewa, że się po prostu nie wychodzi, no ale jednak nawyk aktywności fizycznej chcemy budować, to wtedy na przykład robimy sobie pół godziny w domu trening, tak? Jeżeli nawet nie mam przestrzeni na to, żeby robić ten pół godziny trening w domu, bo i tak bywa, to zakładam sobie, że na przykład robię 15 minut, albo, co jest bardzo ciekawe, bardzo ciekawą formą, są tak zwane przekąski ruchowe, które trwają 1-2 minuty. To są bardzo intensywne ćwiczenia, na przykład burpees. Wiem, że wszyscy lubimy burpees. Kto nie lubi, nie znam takiej osoby, <laughs> żartuję oczywiście, ale wszyscy lubimy burpees, czyli skok, przysiad, potem pompka, potem znowu przysiad, potem znowu skok i tak się powtarza, aż się w końcu nie padnie. No, w każdym razie ćwiczenia trwają 1-2 minuty spokojnie, ale na bardzo wysokiej intensywności. I co się okazuje, nawet takie krótkie ćwiczenia, powtarzane kilkukrotnie w ciągu dnia, około 3 razy w ciągu dnia, przynoszą bardzo, bardzo ładne rezultaty. A mianowicie było takie badanie, które zostało opublikowane w Nature Medicine, w którym okazało się, że osoby, podzielili osoby na dwie grupy. Oni tam mierzyli ich aktywność fizyczną, czy przypadkiem, bo to były ogólnie osoby, które są mało aktywne fizycznie, raczej siedzą na kanapie niż gdzieś tam spacerują sobie tak jak my aktywni na przykład, tak? No bo jeżeli schodzicie sobie, spacerujecie, to już jesteście bardziej aktywni, a tam te osoby były takie mniej po prostu aktywne, sobie siedziały na kanapie, ale ci, którzy wykonywali 3 razy dziennie takie krótkie przekąski ruchowe, trwające od 1 do 2 minut na bardzo wysokim tętnie, czyli właśnie na przykład takie burpees, albo na przykład jakieś wysokie kolana, albo na przykład mountain climber, albo na przykład jakieś pajacyki intensywne, skakankę, to słuchajcie, okazało się po latach, że mieli o 50% mniejsze ryzyko zgonu z powodu chorób sercowo-naczyniowych, około tam, bo tam było powiedzmy 48%, No ale prawie 50% mniejsze ryzyko zgonu z powodu chorób sercowo-naczyniowych względem osób, które w ogóle nie robiły tych przekąsek ruchowych. A to było tylko 3 razy dziennie po 1-2 minuty. Więc widzicie, jednak warto. Poza tym okazuje się też, że takie przekąski ruchowe, na przykład wykonywane przed posiłkiem, stabilizują glikemię. I tutaj taka porada dla osób, które zmagają się na przykład z insulinoopornością albo generalnie niestabilną glikemią po posiłku. Słuchajcie, no można sobie spróbować, tak? Taką aktywność fizyczną. Głównie dla osób, które mają bardzo jakby, no, trudną do uregulowania glikemię, na przykład właśnie, tak jak wspomniałam, osoby z insulinoopornością. O, gdzież ja wyszłam tutaj? Zaraz będę się musiała cofnąć i przejdę się z Wami z powrotem jeszcze tam. Także stabilizuje glikemię, ale też poprawia koncentrację. Więc nawet taki plan minimum, czyli w postaci przekąsek ruchowych wykonywanych kilka razy dziennie, już też może przynieść pewne korzyści, a na pewno będzie formą budowania nawyku, bo dla budowania nawyku nie ma znaczenia, czy Wy zrobicie 10 minut ćwiczeń, czy pójdziecie sobie na spacer 15-minutowy, czy może 20-godzinny, czy zrobicie 10 kilometrów biegu, czy zjecie super cały tydzień jedzenia dobrego. Dla budowania nawyków ma znaczenie, że w ogóle tą czynność powtarzacie. I co to oznacza? Po pierwsze, dla nas jest to dobra wiadomość, ponieważ możemy być elastyczni i nie musimy wchodzić w taki schemat wszystko albo nic, takie zero-jedynkowe myślenie, że jeżeli ja nie mam możliwości wykonania mojego planu w optymalnym setupie, w optymalnych warunkach, to ten plan, to moje działania nie mają sensu, to ja w ogóle tego nie podejmę. I to jest bardzo duży błąd i bardzo duży błąd, który powoduje w zasadzie u większości osób, z którymi ja gdzieś tam współpracowałam, który powoduje, że po prostu się poddają, bo gdzieś na jakimś etapie życia, czy po prostu no może z własnych przekonań, zresztą ja też jakby jestem doskonałym przykładem, też bardzo często funkcjonowałam zgodnie z mechanizmem wszystko albo nic, czyli albo po prostu wszystko na maksa, albo po prostu potem się człowiek w ogóle nie angażuje i jeżeli nie ma optymalnych warunków, to nawet nie podejmuje pracy, nawet w minimalnym stopniu. No i właśnie przez takie podejście wielokrotnie zarzucamy swoje nawyki i co widać na przykład przy postanowieniach noworocznych, gdzie na początku się rzucamy na te treningi, jesteśmy bardzo zmobilizowani, rzucamy sobie od razu duże tempo, normalnie jakbyśmy chcieli jechać Ferrari, jedziemy 5 razy w tygodniu trening po godzinie, tutaj na macie, cisnę te burpees, prawda? I okej, jasne, można, tak? Tylko że w pewnym momencie po prostu te zasoby się wyczerpują i trzeba uwzględnić to, że naszym celem życiowym, nie wiem, no jeżeli się nie jest sportowcem zawodowym, no to nie jest jakby, wiecie, codziennie taka mocna aktywność fizyczna, tak? Nie są są konkretne treningi do wykonania. Tak? Tak samo, jeżeli osoba na przykład sobie mówi, że chce zmienić nawyki, że ja od tej pory już nie będę jadła więcej czekolady, a uwielbia czekoladę, no to w pewnym momencie to po prostu nie wyjdzie, bo znowu jest to wejście w schemat wszystko albo nic, czyli w optymalnych warunkach ja rzeczywiście może tej czekolady nie zjem, czyli wtedy, kiedy jestem najedzona, wtedy, kiedy jestem wyspana, wtedy, kiedy jest piękna pogoda, słońce, ja w ogóle cieszę się z życia, jest fantastycznie, no to ja rzeczywiście może tej czekolady sobie nie zjem, ale wtedy, kiedy będę niewyspana, ktoś mnie wkurzy w pracy, będzie taka pogoda, jak jest teraz, będę miała sobie po prostu ochotę tylko sobie siąść pod kanapą i zjeść sobie tą czekoladę, pod kanapą, pod kocem na kanapie, pod kanapą nikt nie siada. <laughs> Siąść sobie pod kocem na kanapie i zjeść sobie tą czekoladę, no to już nam będzie trudniej. I zwłaszcza wtedy, kiedy ta czekolada na przykład będzie w domu. Więc wtedy musimy sobie po prostu ustalić, jaki jest minimalny wymiar realizacji danego nawyku, dzięki któremu będziemy mimo wszystko, mimo różnych warunków, mimo tego, że nam się nie będzie chciało, to będzie taki moment, że nam się nie będzie chciało, będziemy go realizować. I dla mnie na przykład takim planem minimum w budowaniu nawyku aktywności fizycznej, codziennej aktywności fizycznej, jest wyjście po prostu na spacer. Ja nawet kiedy nie mam czasu na jakiś trening, czasu, no też mi się czasami nie chce, wiadomo, to jest normalne, tak? Czasami mam przypływ po prostu zrywu energii, gdzie robię trening, tak wiecie, intensywny, czy w ogóle taki cały, pełny i w ogóle wszystko ćwiczę zgodnie tak, jak sobie to zaplanowałam, ale czasami jest tak, że po prostu sobie myślę, kurczę, no nie mam na to dzisiaj ochoty, zrobię coś innego. I to naprawdę nie ma nic z tym złego, że czasami wtedy, kiedy masz w planie trening tabaty, zrobisz sobie trening pilatesu, a wtedy, kiedy masz w planie pilates albo na przykład, nie wiem, zaplanowałeś, że no dobra, to chodź sobie pójdę na spacer, ale tutaj czujesz taki przypływ energii, że dobra, to ja teraz mam ochotę na to bieganie i ja wtedy mogę pójść na to bieganie, tak? Jakby nie wprowadza się aż takiej spiny, że to musi być wszystko zgodnie z planem. I to zaznaczam, że to jest dla osób, które nie, jakby, wiecie, no nie budują tej nawyku aktywności, nie są profesjonalistami, którzy no mają wyznaczone cele treningowe, mają wyznaczony plan treningowy, czy im się chce, czy nie, to muszą to zrobić, jasne, no bo z tego żyją na przykład, tak, i to jest po prostu ich robota, to jest ich praca. Natomiast osoby, które są na przykład takie jak ja, tak, pewnie tacy jak część z Was, czyli po prostu chcemy budować zdrowy nawyk aktywności fizycznej, bo jest to dla nas ważne, ale nie jesteśmy profesjonalistami, nie jesteśmy zawodowymi sportowcami, to nie ma co sobie dokładać jeszcze większej spiny związanej z aktywnością fizyczną, bo to ma być dla nas przyjemność, to ma być dla nas nagroda i coś, co będzie nas budować dalej. Więc tutaj taki plan minimalnego wykonania nawyku się sprawdza idealnie.
A teraz, jeżeli chodzi na przykład o odżywianie, no to plan minimalnego wykonania nawyku. Powiedzmy tak, optymalny nawyk, optymalnie to chcemy zbudować nawyk zdrowego odżywiania i wtedy sobie na przykład jemy, zakładamy, że jemy zielone warzywa, tak, że jemy pełnoziarniste produkty, że jemy głównie te produkty nisko przetworzone, ale plan minimalnego wykonania nawyku przydaje się wtedy, kiedy na przykład autentycznie, po prostu nie mam czasu, kiedy sobie zrobić jakiegoś fajnego, zdrowego posiłku i wtedy muszę na przykład bazować na półproduktach już gotowych, co nie jest jakby, wiecie, najlepszą opcją. Proszę sobie poprawię, o. Co nie jest, wiecie, najlepszą opcją, no bo wiadomo, że produkty nisko przetworzone wtedy, kiedy robimy wszystko od zera, jest najlepszą formą oczywiście, no bo wtedy dostarczamy najwięcej składników odżywczych, tak jest ta dieta najbardziej o potencjale przeciwzapalnym, no ale czasami tak właśnie w życiu bywa, że nie mamy naprawdę przestrzeni na to, żeby jest tak dużo rzeczy naokoło się dzieją, tak dużo zasobów z nas wyciągają, że my musimy się jakoś dostosować do tej sytuacji i mimo wszystko, mimo tego, że nie mamy na to przestrzeni, nie mamy czasu, no to jednak tą zdrową dietę prowadzić, bo wiemy, jakie to ma dla nas korzyści zdrowotne, jak się lepiej czujemy wtedy, kiedy jemy zdrowo, a nie wtedy, kiedy na przykład sobie bierzemy jakiegoś hot doga czy jakąś zwykłą, wiecie, bułę i się tym zapychamy. Więc wtedy na przykład bazujemy na półproduktach już takich gotowych, powiedzmy jakieś, nawet ja mam zawsze w zamrażarce jakieś burgery roślinne na przykład i mam jakieś, wiecie, warzywa mrożone, jest jakiś, na przykład jest taki fajny, są takie fajne makarony warzywne, na przykład makaron sojowy, które się gotują w ciągu 2 minut i naprawdę można zrobić z półproduktów, może nie jest właśnie taki optymalny plan, ale z półproduktów można zrobić naprawdę fajny, zdrowy posiłek. To sobie można wtedy polać takie warzywa, je przygotować na szybko, oliwą polać i posypać pestkami dyni i voilà, fajny posiłek. Tak jak mówię, nie jest to może optymalna sytuacja, ale mimo wszystko jest to lepsze niż to podejście wszystko albo nic, czyli wejście w taki schemat, że albo realizuję plan wtedy zgodnie z tymi założeniami, które sobie założyłam, albo mogę zrobić to wtedy, kiedy są optymalne warunki, a kiedy nie ma optymalnych warunków, to ja po prostu odpuszczam. I w takiej sytuacji najpewniej, jeżeli bym działała zgodnie ze schematem wszystko albo nic, to pewnie bym olała ten temat, tak, tylko i zamiast nawet zdrowego posiłku, takiego mniej zdrowego przygotowała sobie po prostu, albo coś zamówiła, tak, albo coś sobie przygotowała po prostu, poszła po prostu po coś do sklepu, po jakiegoś hot doga, albo nie wiem, co właśnie coś jakiegoś wysoko przetworzonego zamówiła, które co nie ma w ogóle warzyw. Więc widzicie, to można odnieść do każdej sytuacji życiowej. I ja bardzo lubię takie porównanie, że można tą zmianę, budowanie nawyków robić albo w wymiarze roweru, albo w wymiarze auta zwykłego, czyli na przykład jakiegoś na przykład Citroena, albo można robić to w wymiarze auta premium, czyli na przykład Ferrari. I wymiar zmiany zależy od Twoich zasobów, od Twoich możliwości. Czasami możesz cisnąć sobie Ferrari i wtedy jedziesz te 5 treningów dziennie, jedziesz te super zdrowe posiłki, gotujesz i tak dalej, ale czasami jest tak, że po prostu nie masz takich warunków, albo na przykład nie masz w ogóle zewnętrznych, tak, czynników, które mogłyby Ci pomóc jakby realizować Twoją zmianę, bo na przykład jest pogoda taka, jaka jest teraz. O, zobaczcie, może odwrócę kamerę. Jest to tak wygląda, proszę bardzo, moje trampki wyglądają o tak, świetnie. No. Można, wiecie, są zewnętrzne czynniki, wy mieliście zaplanowany trening 10 kilometrów piękną trasą, po prostu sobie pobiegać, czy na przykład siąść na tarasie, żeby zjeść śniadanie, takie mieliście plany, a tu no cóż, no niestety nie ma i trzeba się dostosować i jakoś sobie te plany pozmieniać, żeby mimo wszystko ten nawyk sobie realizować. I tutaj na przykład wtedy możecie sobie po prostu zwolnić tempo i zamiast trzech, zamiast tych 5 treningów, które cały czas realizowaliście, na przykład sobie zrobić, ok, 3 treningi, 2 treningi, ale w pozostałe dni realizować plan minimum, czyli na przykład wychodzić na spacer, albo na przykład zrobić 15 minut rozciągania, zrobić sobie 15 minut jakiegoś treningu, przekąski ruchowe. To wtedy można sobie wtedy wprowadzać ten plan minimum. A kiedy na przykład jest taki czas, kiedy nie macie w ogóle przestrzeni albo zasobów na to, po prostu czasami tak jest, że człowiek musi sobie odpocząć i ostatnią rzeczą, na którą ma ochotę, jest na przykład jakiś intensywny trening i zmuszanie się do tego treningu, kiedy ma jakby dużo obowiązków i jeszcze sobie dokłada tym, że ja powinnam pójść na ten trening, no nie, no i jeszcze sobie, wiecie, tak no dowala, co jest zupełnie, no nawet też bardzo niezdrowe, no to jest po prostu niezdrowe. No to wtedy na przykład może sobie wsiąść na rower, w cudzysłowie, tak, metaforyczny rower, albo nawet iść pieszo i sobie powolutku tą zmianę realizować tylko w planie minimum. I nieważne, w jakim tempie wy będziecie to realizować, bo ta zmiana ma być wasza, to ma wam sprawiać przyjemność. Nikt nie powinien wam narzucać, że tylko w takim tempie i w takim wymiarze zmiana powinna być realizowana, tylko wy dopasowujecie ten wymiar zmiany, to wszystko do siebie. I w tym pomaga plan minimalnego wykonania nawyku. Albo tak jak powiedziałam, wtedy kiedy macie i zasoby, macie czas, macie wszystko, co wam potrzeba <laughs> do tego, to realizujecie plan maksimum. I czasami są takie momenty, kiedy po prostu nabieracie wiatru w żagle i jest, mam ochotę dzisiaj, i czuję się na te 10 kilometrów po prostu biegu, a może 15, a może półmaraton, <laughs> tak, od razu strzelę. Czasami są takie dni i warto wtedy z tego korzystać. Natomiast przyznam, że większość dni jest takich albo optymalnych, o to jakaś żaba się odezwała, mam albo optymalnych, albo takich, które będziemy realizować zgodnie z planem minimalnego wykonania nawyku. I absolutnie to nie jest nic złego, że czasami jecie trochę mniej zdrowo, ale wtedy na przykład nawet mimo wszystko, kiedy nie macie jakiegoś zdrowego posiłku, Na przykład, no nie wiem, nie macie po prostu czasu, zamawiacie coś, to przynajmniej dorzućcie sobie tę garść zieleniny, posypcie to chociaż pestkami dyni. Trochę tak, żeby jednak w minimalnym stopniu wprowadzać te zdrowe nawyki. To nie muszą być spektakularne jakieś, wiecie, potrawy, zmiany w jakimś po prostu wielkiej przemianie, tak jak to się obrazuje często w filmach, prawda? No w sumie film trwa 2 godziny, no to jakoś muszą szybko <laughs> zobrazować tą przemianę, że nagle po prostu bohater jest zmotywowany do tego, że dokonuje pewnej zmiany i on w ogóle budzi się inny i już po prostu ma codziennie zawsze, mimo tego, że nie ma jakiejś tam, może chwilowo tam pokazują rzeczywiście brak motywacji, to jednak się zmusza do tego wysiłku. A my, wiecie, no, można się zmusić i oczywiście to daje pewną satysfakcję, tak, że jednak jak mi się nie chciało, no to ja to zrobię, a mogę na przykład zacząć od planu minimum, bo zobaczcie, o wiele wygodniej jest, o wiele łatwiej będzie mi się zmotywować do tego, żeby na przykład wyjść na ten dwór, kiedy sobie powiem, dobra, zrobię nawet 5 minut spaceru, 5 minut. A nuż jak wyjdę i poczuję znowu, że ten nawyk, to co jak chodzę, daje mi taką satysfakcję, daje mi taką energię, tak mi dobrze ustawia dzień, to może przedłużę ten spacer, może on będzie jeszcze trwał, tak? To no albo na przykład mówię sobie, nie chce mi się iść na trening. I wiecie, motywacja nie bierze się po prostu tako, że nagle dostajemy przepływ motywacji, tylko my musimy już coś zacząć robić, widzieć pewne efekty, zacząć już to działanie, żeby motywacja do jego kontynuacji, do tego, żeby dalej to realizować, bo daje nam to przyjemność, daje nam to nagrodę, żeby ona się pojawiła, tak? I wówczas, kiedy na przykład nie chce Wam się iść na trening, ale powiecie sobie, dobra, plan minimum, robię 15 minut treningu. Jej, jak te żaby głośno tutaj, nie wiem nawet jak się nazywa, zapomniałam, wypadło mi z głowy, może napiszcie w komentarzu, jak się nazywa ten dźwięk żab. Wiem, że żurawi się nazywa klangor, a tutaj bocianów klekot, a tutaj nie wiem. Nie pamiętam. W każdym razie, <clears throat> jeżeli macie ochotę pójść, jeżeli nie macie ochoty w zasadzie iść na trening, to przynajmniej ten plan minimum. I wtedy może być tak, że już jesteście na tej siłowni na przykład, albo zaczynacie ten trening i przychodzi wam taki przypływ, kurczę, to jednak ja to lubię, jakby chcę, rzeczywiście. I zamiast na przykład tych 15 minut robicie normalny trening, ale macie z tyłu głowy, że to nie musi być to dokładnie na 100% tak, jak to było rozpisane, tak jak sobie to zaplanowaliście, tylko to może być naprawdę w minimalnym stopniu, ale mimo wszystko idziecie dalej, ten nawyk swój realizujecie. Zatem ja już będę się powoli przemieszczać w stronę mojego obecnego lokum, w którym dzisiaj się zatrzymałam. Dzisiaj już wracam do Gdyni, ale idę i tutaj będzie trochę hałasu, także będę już z Wami kończyć dzisiejsze to spotkanie. Jestem bardzo ciekawa, Jak się zapatrujecie na ten plan minimum, plan minimalnego wykonania nawyku? Tak jeszcze krótko podsumowując, tutaj chodzi o to, żeby, słuchajcie, nie dokładać sobie więcej presji, że to musi być po prostu tak, jak ja sobie gdzieś tam to rozpisałam, albo tak, jak mi to ktoś gdzieś tam zaplanował, tylko dopasowujemy wymiar zmiany po prostu do siebie, do swoich zasobów na luzie, tak, żeby mimo wszystko, mimo różnych warunków, również tych niesprzyjających, jak zresztą co dzisiaj jest przykładem, mimo tych niesprzyjających warunków, mimo tego, że nam się nie będzie chciało i tak dalej, to jednak tą zmianę realizować, jednak podejmować ten nawyk, nawet w minimalnym stopniu. Jeżeli nawet z nami spacerujecie i jest taka pogoda, jak jest i myślicie sobie, że no nie wiem, no nie chce mi się dzisiaj wychodzić, ale jest dla Was ważne budowanie nawyku aktywności fizycznej, do czego my ogromnie zachęcamy, to nawet słuchajcie, odpalcie sobie Power Walka i na przykład sobie przy tym się porozciągajcie, jakąkolwiek aktywność fizyczną uskuteczniajcie, bo to jest zawsze więcej niż zero, to jest zawsze już coś. Można iść malutkim kroczkiem, można iść kroczkiem żółwia, można iść naprawdę bardzo powoli, pół kroku do przodu stawiać, ale mimo wszystko do przodu iść. Także ja Wam dzisiaj serdecznie dziękuję za dzisiejszy spacer. Akurat teraz sobie przypomniałam, że się nie przedstawiłam, nazywam się Gosia Pielichowska, w samą porę, akurat pod koniec spaceru. Bardzo mi było miło dzisiaj z Wami spacerować. Dajcie znać, jak się zapatrujecie na ten koncept planu minimalnego wykonania nawyku optymalny oraz plan maksymalnego wykonania nawyku. I czy może już u siebie zauważacie jakieś możliwości wdrożenia takiego schematu i co by to było? Co by to było? Dajcie nam koniecznie znać. A jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie i chcecie być na bieżąco, chcecie wiedzieć, kiedy zaczynamy takiego power walka i sobie właśnie na przykład odpalić z rana, wtedy kiedy się gdzieś tam szykujecie albo chcecie wyjść z nami na spacer, to koniecznie subskrybujcie kanał na YouTube i kliknijcie sobie taki dzwoneczek, bo wtedy dostaniecie powiadomienie, że aha, zaczyna się Power Walk. Także tyle na dzisiaj ode mnie. Także dziękuję Wam bardzo za uczestnictwo w dzisiejszym Power Walku. Życzę Wam cudownego dnia, bardzo dobrego, mimo że może pogoda nie sprzyja, ale czasami też musi popadać, prawda? Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia następnym razem. Dobrego dnia. Cześć! O, tutaj kombinuję.